Punkt kolejny. Instrukcja obsługi, wyłączność a gwarancja. O co chodzi? Większość osób, które jest gorącymi zwolennikami kupowania olejów markowanych przez producentów pilarek, aha, i żeby nie było, jak ktoś ma ochotę kupować olej dedykowany, ja nie mam nic przeciwko, ja nie będę tego krytykował. Mamy wolny rynek, wolny wybór. Jeżeli ktoś nie chce się zastanawiać, jaki olej ma kupić i jeżeli jest użytkownikiem pilarki Husqvarna i chce sobie kupić olej Husqvarny, to jest jego prywatna i autonomiczna decyzja, ja nie mam nic do tego. Jeżeli ma pilarkę Stihla, chce sobie kupić olej Stihla, ja nie mam nic przeciwko temu. Ja tylko chcę, żebyście byli świadomi, jak to funkcjonuje. Zwyczajnie, żebyście nie dorabiali do tego ideologii, że jak ktoś powie, że u siebie stosuje oleje motocyklowe, to zaraz miłośnicy Stihla lub Husqvarny już biegną z widłami, pochodniami. Jak on śmie, bo on popsuje swoją maszynę, przecież to muszą być dedykowane oleje. Nie, nie muszą. I zaraz to zdementujemy, albo raczej zweryfikujemy i sprawdzimy, jak to wygląda w instrukcjach obsługi. I tu jest kolejny poziom manipulacji. To już jest wyższa manipulacja. <clears throat> Po pierwsze, klienci sobie wmówili, że stracą gwarancję, jak użyją innego oleju, a producenci pilarek tacy duży jak Stihl i Husqvarna utrzymują ich w tym przekonaniu. Ale tak naprawdę to wy sobie to wmawiacie jako klienci, a oni sprytnie potrafią was w tym utrzymać. Skoro wszyscy mnie tak, ja, znaczy nie wszyscy, ale skoro część mnie tak jedzie jak ten pajac, że zgadza się najlepiej stosować to, co zaleca producent i to tego trzeba się bezwzględnie trzymać i wszystko będzie dobrze. Czy będzie dobrze? Kiedyś tak było. W tej chwili wchodzi ekologia i dobro konsumenta ma już coraz mniejsze znaczenie, a bardziej liczy się, żeby było mniejsze zużycie paliwa, żeby olej był biodegradowalny i tego typu pierdy, a nie dobro konsumenta. No ale sprawdzimy, czy trzeba się bezwzględnie tego trzymać. Trochę poszperałem, posprawdzałem instrukcje z amatorskich, farmerskich, profesjonalnych Stihli. Mam ich tu kilka otwartych. Tak, następna, następna. I we wszystkich jest to samo napisane. I oczywiście oprócz tego, że jest bardzo promowany na przykład Stihl Motomix, czyli to jest gotowe paliwo, gotowa mieszanka, coś jak paliwo alkaidowe, które ma odpowiednio długą trwałość i tak dalej, i tak dalej. Nie będziemy się tym teraz zajmować, wiadomo, to w Polsce nie jest to zbyt mocno forsowane, bo cena jest zaporowa. To sobie mogą pozwolić w bogatych krajach za granicą. Natomiast przejdźmy do olejów. Wszyscy mówią, że trzeba się stosować, bo można stracić gwarancję i że instrukcja tak mówi i tak dalej, i tak dalej. To zaraz sobie zweryfikujemy. W przypadku samodzielnego przyrządzania mieszanki wolno stosować wyłącznie olej Stihl do silników dwusuwowych albo inny olej silnikowy klasy JASO, FB, FC, FD lub ISO, L, EGB, EGC lub EGD. Firma Stihl zaleca olej do silników dwusuwowych, zaleca Stihl HP Ultra lub równorzędny olej silnikowy, aby móc zagwarantować wartości graniczne emisji przez cały okres eksploatacji urządzenia. Słuchajcie, to już jest wyższy stopień manipulacji. Tam przy instrukcji obsługi na pewno siedział sztab dobrze opłacanych ludzi i długo główkowali, jak jednym wyrazem umieszczonym w odpowiedniej części zdania was zmanipulować jak małe dzieci. Polonista by się złapał za głowę, czytając to zdanie, ponieważ tu, że tak powiem, to zdanie, w jednym zdaniu mamy wyrażenia, które sobie zaprzeczają. I jeszcze raz wam przeczytam. W przypadku samodzielnego przyrządzania mieszanki wolno stosować wyłącznie olej Stihl do silników dwusuwowych albo inny olej silnikowy. I tu są klasy wymienione. Dlaczego ja tak podniosłem głos, czytając albo? Z tego, jak ludzie funkcjonują i z własnego doświadczenia mniej więcej wiem, że czytając to zdanie, każdy sobie utrwali to słowo wyłącznie. Wyłącznie. Dalszą część zdania w perspektywie albo ludzie w ogóle czytając skupią się tylko na tym jednym słowie, albo jeżeli nawet przeczytają całość, zrozumieją całość, to jednak z czasem ogólne znaczenie zdania będzie się zacierać, a takie dobitne słowo jak wyłącznie najdłużej pozostaje w pamięci. I wszyscy zapamiętują to, że wolno stosować wyłącznie olej Stihl do silników dwusuwowych. A za chwilę czytamy albo inny olej silnikowy. I tu są wymienione klasy, tak? Od tego są specyfikacje, które oceniają olej do silników dwusuwowych. I we wszystkich instrukcjach Stihla mamy JASO, FB, FC, FD. Dlaczego Tak szeroka grupa? No proste, JASO FB to już są oleje do współczesnych silników dwusuwowych, a poza tym na 3 oleje w ofercie Stihla aż 2 są JASO FB. Zarówno czerwony Stihl jest JASO FB, jak i Stihl HP Ultra jest JASO FB, co jest dla mnie trochę ewenementem. Czy to oznacza, że HP Ultra jest tak słabym olejem jak czerwony Stihl? Nie, żeby czerwony Stihl był jakiś tragiczny, ale chodzi, że czy olej za stówę, za litr jest no, parametrami taki sam jak ten czerwony? Nie, nie jest, ponieważ jest na zupełnie innych bazach olejowych. To czym się różni norma JASO FB od JASO FD, to sobie omówimy w trzeciej części, w trzecim odcinku tego Vademecum o olejach. Tak pobieżnie, bo nie chcę aż tak głęboko wchodzić, bo to są naprawdę czasami dość skomplikowane zagadnienia, ale dość prosto postaramy się omówić, czym tak naprawdę te normy się różnią. Jednak dziwi mnie to, że tak drogi olej jednak nie spełnia tej JASO FD, bo wątpię, żeby Stihl tutaj tak, że tak powiem, żydował, <laughs> brzydko mówiąc, żeby nie dał tego oleju do zbadania, tak? Czy spełnia tą klasyfikację. Skoro Stihl HP Super, tak? Ma w opisie, że spełnia JASO FD. Więc skoro dwa oleje z trzech w ofercie Stihla są JASO FB, no to muszą być tutaj te wszystkie oleje wymienione. Ale w tym momencie, co tu mamy napisane? Jeszcze raz Wam przeczytam, żebyście to zrozumieli. W przypadku samodzielnego przyrządzania mieszanki wolno stosować, pomijamy teraz wyłącznie, olej Stihl do silników dwusuwowych albo inny olej silnikowy klasy JASO FB. No to nam się tutaj łapią. Jasol przekracza. Co tam jeszcze z polskich olejów? Bardzo dużo olejów, że tak powiem, jest. Travol już niekoniecznie, chociaż podejrzewam, że nic się nie stanie, ale w przypadku Travola nie mamy opisu specyfikacji, kończy się na APITC. W przypadku Seal Oila nie mamy, kończy się na APITC, więc nie wiemy, czy spełnia JASO FB. Natomiast takie oleje jak już Specol, Jasol, Revline i inne tego typu przewyższają nawet JASO FB. Dobra, idziemy dalej. To tyle, jeśli chodzi o Stihla, tak? Czyli już została obalona teoria, że należy stosować wyłącznie oleje Stihl. Jest to po prostu słowo, które ma was zmanipulować. A co mamy w Husqvarnie? W Husqvarnie trochę sprytniej to rozwiązali. Swoją drogą trochę się naszukałem, bo Piotr z RP Garażowo Wydrukował sobie instrukcję obsługi do tej Husqvarny i tam miał podane, że jeżeli jakiś olej spełnia klasyfikację JASO FB, to musi być stosowany w proporcji 1,33, a jeśli JASO FD, no to 1,50. No i a ponieważ ja przeglądałem instrukcję obsługi od Husqvarn amatorskich, tak, i profesjonalnych i nigdzie tego nie mogłem znaleźć, trochę się naszukałem, no aż w końcu znalazłem. Okazuje się, że w tych starych instrukcjach do 560 z 2017 i z 2018 roku jest to opisane. I teraz tak, Husqvarna bardzo sprytnie to napisała. Ona nie pisze, że należy wyłącznie stosować oleje Husqvarny. W Husqvarnie jest takie lakoniczne, ale bardzo sprytne zdanie. W celu zapewnienia najlepszego rezultatu i najlepszych osiągów stosuj olej Husqvarna do silników dwusuwowych, które specjalnie dostosowany do naszych silników dwusuwowych chłodzonych powietrzem. No potem jest, że nigdy nie używaj oleju do dwusuwów przeznaczonego do chłodzonych wodą przyczepnych silników do łodzi. To jest odrębny temat, to jest gruba sprawa, ale to dopiero może za pół roku będziemy omawiać, nie teraz. Skupmy się na innych rzeczach. <clears throat> I teraz tak, to są takie rzeczy. Niska jakość oleju lub zbyt bogata mieszanka benzyny z olejem może mieć negatywny wpływ na działanie katalizatora i na jego okres użytkowania. No to się zgadza akurat. Ale tak, jeszcze raz wróćmy do tego pierwszego zdania. W celu zapewnienia najlepszego rezultatu i najlepszych osiągów stosuj olej Husqvarna, czyli nie ma, że mamy koniecznie stosować olej Husqvarny, tylko sugerują nam, że on jest tak dostosowany do ich maszyn, że osiągniemy najlepsze rezultaty i osiągi tylko na ich oleju. A czy on się naprawdę tak bardzo różni od innych olejów do dwusuwów? Tym bardziej na przykład olejów wyższych klas, albo raczej z lepszych komponentów, z lepszych baz? No nie wydaje mi się. Natomiast ponieważ z 560 były problemy i prawdopodobnie już na etapie sprzedaży ktoś się zorientował, że będzie problem, chcieli zwiększyć żywotność tych maszyn, no to powstało coś takiego, że olej, proporcje oleju, jeżeli jest olej Husqvarna do silników dwusuwowych, to 1,50. Z innymi olejami do chłodzonych powietrzem silników dwusuwowych sklasyfikowanych jako JASO FB lub ISO EGB 1,33. I tak, no już nie sprecyzowali, że JASO FD możemy stosować 1,50, czyli my sami musimy się domyśleć. Jest tu taka mała pułapka, ponieważ olej Husqvarna HP jest właśnie olejem sklasyfikowanym jako JASO FB. I oczywiście, no ktoś, kto już posiada 560 lub lepszy model, to raczej nie będzie tutaj oszczędzał i kupi przynajmniej LS+. Ale no mimo wszystko, ktoś może podejść do tego tak, no, że podstawowy olej też wystarczy, a on jest w klasyfikacji JASO FB Ale no niby olej Husqvarny możemy 1 do 50, a inny olej JASO FB 1,33. No są tutaj nieścisłości. Nie mam pojęcia, czy po prostu poprawki w Husqvarnie 560 sprawiły to, że zrezygnowano z tego opisu w instrukcji obsługi, czy może Husqvarna zorientowała się, albo może klienci w niektórych krajach zaczęli zadawać pytania, że jak to jest z tą klasyfikacją, skoro ich podstawowy olej jest w klasyfikacji JASO FB i jak to rozumieć, że należy stosować bogatsze mieszance. Nie mam pojęcia, co było powodem. Natomiast w tej chwili przejrzałem kilka instrukcji obsługi, zarówno od takich plastikowych piździków jak 120, 135 czy 435, po profesjonalne Husqvarny typu 560, 562, 572, 592 i we wszystkich w tej chwili jest napisane, a to jest jeszcze stara, we wszystkich w tej chwili jest napisane dokładnie to samo, a mianowicie, aby uzyskać najlepsze wyniki i wydajność, należy używać oleju do silników dwusuwowych Husqvarna. Znowuż mamy sytuację. Nikt tutaj nie napisał, że macie koniecznie stosować olej Husqvarna albo że stracicie gwarancję, jak zastosujecie inny olej niż Husqvarna. Nikt w instrukcji tego nie napisał, bo nie może tak napisać. Jest tylko sugerowanie, że jeżeli chcecie uzyskać najlepsze wyniki i najlepszą wydajność pilarki, to macie używać oleju do silników dwusuwowych Husqvarna. I nawet nie jest wymienione jaki, czy LS+, czy XP, czy wystarczy HP, który jest już przestarzałym olejem. No może nie do końca przestarzałym, ale jest to podstawowy olej, tak, mineralny. Więc nie jest to sprecyzowane, jest tylko zasugerowane, że będziemy mieli najlepsze wyniki, jak zastosujemy olej Husqvarna. Ale jeśli olej Husqvarna do silników dwusuwowych nie jest dostępny, należy użyć dobrej jakości oleju do silników dwusuwowych chłodzonym powietrzem. Skontaktować się z dealerem do spraw serwisu w celu wybrania właściwego oleju. No wiadomo, jeżeli się skontaktujemy z dealerem, to po prostu nam wciśnie olej Husqvarny, tak? <laughs> Ale mamy stosować dobrej jakości olej do silników dwusuwowych i nawet nie jest napisana klasyfikacja, jaką ma spełniać, tak? Czy JASO, FB, czy FD. I w tej chwili we wszystkich instrukcjach jest taki opis. A to wy, moi widzowie, nie wszyscy, tylko ci, co mnie wyzywają, sami sobie dorabiacie te bzdury, że stracicie gwarancję, jak użyjecie innego oleju. I potem mamy takie absurdy, że ja sobie oglądam coś tam na wystawie u dealera Husqvarny, a to jest bardzo uczciwy dealer. Swoją drogą nawet chyba od dłuższego czasu ma tytuł złotego dealera Husqvarny tutaj w Poznaniu, w Wielkopolsce. I przychodzi żona Kogoś, kto kupił pilarkę po olej Husqvarny, bo mąż mi dzień wcześniej kupił pilarkę i zapomniał wziąć oleju, a ma olej od Stihla. A pani, co sprzedaje, się go pyta, jaki olej ma, ten czerwony, zielony? No zielony, no to w zupełności starszy, to bardzo dobry olej, nie? To jak pani chce, może pani, my oczywiście pani sprzedamy, ale w zupełności może mąż zużyć ten olej i dopiero przyjść po następną butelkę. Nie, nie, bo mąż twierdzi, że jak kupił Husqvarny, to musi być olej Husqvarny. No właśnie, sami sobie to robicie, a sprzedawcy was tylko subtelnie w tym utwierdzają. A to wy sami się wpędzacie w tą paranoję. I teraz kolejny rozdział. Wyższy poziom manipulacji. Skoro <clears throat> użytkownicy sami się wpędzili w takie paranoje jak kolory czerwony i zielony, olej dedykowany tak do skuterka, do offroadu, do pilarki, do kosy, nie wiem, może jeszcze do odkurzacza, tak? No to widząc, że to działa, nie wszyscy, ale niektórzy producenci pilarek idą coraz dalej i robią takie subtelne ruchy, na przykład, żeby zachęcić kogoś do kupowania droższego oleju. Ja na przykład takie ruchy zauważyłem w Husqvarnie. <clears throat> De facto to, co Wam pokazałem wcześniej. U większości producentów zawsze jest sugerowany olej ich dedykowany. W przypadku Oleomaka jest to Eurosint lub inny olej równoważny. W Oleomaku akurat, skoro Oleomak ma bardzo dobre oleje w swojej ofercie, i ProSint, i Eurosint spełniają JASO FD, no więc jeżeli chcemy zamiennik, to oni od razu sugerują, że powinien spełniać co najmniej JASO FD. Ale zwróćcie uwagę, że takiej ideologii na przykład na naszym rynku nie robią producenci japońskich pilarek. Nie wiem, jak to wygląda w innych krajach, ale ze względu na to, że można powiedzieć, że stosunkowo od niedawna rozwinęli u nas sieć dystrybucji, nadal ją rozwijają, więc skupili się głównie na oferowaniu sprzętu i oleje markowane firmą Echo, Shindaiwa bądź na przykład Maruyama są naprawdę no, rzadkością, tak? Rzadko idzie je spotkać, mało kto to zamawia, więc oni jeszcze nie zaczęli robić tak takiej ideologii jak Stihl czy Husqvarna. Po prostu ma być dobry olej do dwusuwów i już. Dobrze by było, jakby był ich, ale zwróćcie uwagę, że tam nie ma takiego nacisku, że to musi być olej typowo, nie wiem, Echo, Shindaiwa, Maruyama. Ma być najlepiej, żeby był pełen syntetyk, ale ogólnie nie masz takiego nacisku, tak?
Natomiast wracając do wyższego poziomu manipulacji. Ok, Husqvarna, <clears throat> jeśli chodzi o wyższy poziom manipulacji, to Husqvarna jest tutaj mistrzem. Nie da się ukryć, że oleje są dość drogie, tak? To jest cena sugerowana LS+. To jest cena sugerowana Husqvarny XP. Więc nie da się ukryć, że większość użytkowników stara się pracować na LS+. Jeśli chcą mieć lepszy olej, nie chcą pracować na Husqvarnie HP, to pracują na Husqvarnie LS+. I zaczyna się już takie delikatne, bo wiadomo, nie można tego zrobić gwałtownie, bo ktoś się może zastanowić chwilę, ale wcześniej nic takiego nie mówiliście. Więc zaczyna się pomałe sugerowanie, żeby zachęcić tych co bardziej bogatych użytkowników lub lepiej zarabiających do kupowania Husqvarny XP, że oni jej potrzebują. No jak to się zaczyna? No, jeżeli ktoś ma większą, dużą, profesjonalną maszynę, to prawdopodobnie albo go stać na taką maszynę, albo po prostu nią pracuje, więc zarabia na tej maszynie, więc trzeba pomalutku, pomalutku już zacząć sugerować, że może powinien jednak pomyśleć o Husqvarnie XP, a nie LS+. I o ile na polskiej stronie jest normalny opis Husqvarny LS+, tutaj jeszcze nic nie piszą, o tyle pomalutku już zaczynają sugerować, że na przykład Husqvarna XP nadaje się do wszystkich produktów Husqvarna, ale zwłaszcza do silników o objętości skokowej cylindra powyżej 55 cm3. Czyli się zaczyna już taka mała sugestia, że jak masz powyżej 55, czyli na przykład Husqvarna 560 albo 562, to może dobrze by było, jakbyś pomyślał jednak o XP, tak? Bo zwłaszcza jest dedykowany do tych maszyn. Ale latasz na LS+, to na razie cię w chuja nie będziemy robić. Polska biedniejszy kraj, nie wszystkich stać. Mogliby niektórzy zacząć tutaj węszyć jednak spisek. Ale zobaczmy, jak to wygląda w bogatszych krajach, na przykład naszych niemieckich sąsiadów. To jest opis Husqvarny LS+. Żeby nie było, może być inna butelka. O, to jest opis Husqvarny LS+ z niemieckiej strony. I tutaj po niemiecku przetłumaczyłem Google Translatorem. Nadaje się do pilarek łańcuchowych i spalinowych o pojemności skokowej do 55 cm3. Niemcom już się sugeruje, że jeśli jeżdżą na LS+, no to fajnie, ale tak do 55 cm3. Natomiast chyba nie muszę Wam tutaj udowadniać i pokazywać, że w przypadku XP po niemiecku jest jak W napisane, To, co tutaj, a właściwie chyba nawet trochę w innej formie, bo tam chyba nawet sugerują, że nie, że zwłaszcza, czy czekajcie, kurde, powinniście sami to zrobić, nygusy jedne, ale poświęcę się dzisiaj <clears throat> i wam znajdę. A, ul powinien być, ale dobra. Ul, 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 ul. Zobaczymy, co nam translator powie. Nie, to samo co na polskiej stronie. Ok. Czyli nadaje się do wszystkich produktów. A no tak, bo logika. Teraz sam się, widzicie, oni tak manipulują ludźmi, że sam się teraz zamotałem. Skoro Husqvarna XP jest najdroższa, to najlepiej powiedzieć, no znaczy, no bo taka jest prawda, tak? Nadaje się do wszystkich produktów Husqvarny, bo najlepiej, żeby wszyscy jeździli na Husqvarnie XP i płacili stówę za litr. Więc racja, logika, nie mogą powiedzieć, że nie nadaje się do pilarek o mniejszej pojemności albo do koz o mniejszej pojemności. Więc na niemieckiej stronie jest napisane dokładnie to samo co na polskiej, czyli że nadaje się do wszystkich, ale zwłaszcza do silników o objętości skokowej cylindra powyżej 55. Natomiast różnica między polską a niemiecką stroną jest taka, że na polskiej stronie jeszcze nic nie piszą w Husqvarnie LS Plus, że może się nie nadawać do większych pojemności. Natomiast na niemieckiej stronie na bezczela, tak, sugerują, że nadaje się szczególnie do pojemności 55, czyli w ten sposób już zaczynają sugerować, że jak masz większą maszynę, to lepiej po prostu kup Husqvarna XP. I to się dopiero nazywa wyższy poziom manipulacji. Więc w tym odcinku to wszystko. Widzimy się w kolejnej, trzeciej części Vademecum olejowego. Trzymajcie się, hej!